Cześć i czołem, dzień dobry. Oto Volvo EX40, Volvo EX40, czyli elektryczna wariacja na temat Volvo XC40. Volvo XC40 debiutowało w 2017 roku, w 2022 roku przeszło facelifting, a w 2019 roku Volvo XC40 zyskało wersję elektryczną, która to wersja elektryczna od 2024 roku nazywa się właśnie Volvo EX40. Nadążacie jeszcze? Nieważne. Tutaj mamy do czynienia z typowym elektrycznym SUV-em ze Szwecji, na dodatek w wydaniu Black Edition. I jak można się łatwo domyślić, Black Edition jest po prostu black. Tutaj mamy czarny lakier, czarne felgi, czarne znaczki. No prawie wszystko jest tutaj czarne. Mamy także bardzo charakterystyczne dla Volvo przednie lampy z motywem młotów Thora i mamy równie charakterystyczne dla Volvo pionowe lampy tylne. Tak to się prezentuje. Auto konstrukcyjnie i stylistycznie ma już około 8 lat, ale moim zdaniem nadal wygląda świeżo. Tak prezentuje się wnętrze Volvo EX40. Wnętrze lubiane, wnętrze bardzo dobrze znane z innych modeli tego szwedzkiego producenta samochodów, ale słuchajcie, to nie jest najnowszy trend stylistyczny, jeśli chodzi o Volvo, jeśli chodzi o projekt deski rozdzielczej, ponieważ w takich modelach jak EX30 czy EX90 mamy już inaczej wystylizowane kokpity. Tam mamy takie tablety wystające z nad deski rozdzielczej, a jak widzicie tutaj Volvo EX40 jest jeszcze tworzone w myśl starej, dobrej szkoły projektowania wnętrz i tutaj multimedia mamy ładnie wkomponowane w deskę rozdzielczą. Lubię to. A propos multimediów, one są także dobrze znane, więc tutaj myślę, że Ameryki nie odkryję, jeśli pokażę Wam kilka opcji. Te multimedia przede wszystkim działają stabilnie, działają szybko, są takie dość smartfonowe, że tak je określę. Na pokładzie mamy dużo aplikacji, mamy apki Google'a, można sobie dodatkowe aplikacje poinstalować. Jak widzicie, jest tutaj Tidal zainstalowany, jest Spotify, jest nawet przeglądarka Chrome internetowa. A propos Google'a, to jest także asystent głosowy Google'a. Hej Google, jak się czujesz?
Wszystko w porządku, dziękuję. Właśnie przebieram w komplementach, żeby znaleźć coś odpowiedniego dla ciebie. Na przykład ten. Wszystko w porządku, dziękuję. Właśnie przebieram w komplementach, żeby znaleźć coś odpowiedniego dla ciebie. Na przykład ten.
Oczywiście asystent Google'a bardziej przydatne funkcje także obsługuje. Hej Google, prowadź do Burakowska.
Nawigacja do Burakowska.
I tutaj nie bez kozery wybrałem akurat nawigację, ponieważ zobaczcie, wbudowana nawigacja w ten samochód posiada jedną fajną, ciekawą funkcję, przydatną przede wszystkim. Pokazuje, ile energii w akumulatorach Wam zostanie, jeśli dotrzecie już do celu. 41% w tym przypadku będę miał.
jeśli za 25 minut dojadę na ulicę Burakowską. Same multimedia są pozbawione bzdetnych gadżetów. Tutaj nie mamy gier. To auto nie potrafi pierdzieć, to auto potrafi to, co powinno potrafić auto. Ok, koniec, jeśli chodzi o multimedia. Zegary wirtualne, znane także od lat, dość minimalistyczne. Tutaj po środku jest widoczna mapa. No akurat jestem w lesie, więc ta mapa wygląda tak, jak wygląda. Jakbym był w centrum miasta, to tutaj na środku mielibyśmy bardzo ładne wizualizacje. A jeszcze wrócę na chwilę, słuchajcie, do multimediów, bo nie pokazałem Wam panelu klimatyzacji, który obsługuje się tylko w ten sposób, tylko poprzez dotyk. Działa to ok, ale ja nie jestem zwolennikiem takiego rozwiązania, wolę fizyczne panele klimatyzacji, ale tutaj, jak widzicie, poniżej nie mamy panelu klimatyzacji, mamy za to fizyczne, olbrzymie pokrętło od głośności. No, dobre i to. Jeśli chodzi o kierownicę, mięsista, fajnie leżąca w dłoniach z fizycznymi przyciskami, także brawo za te fizyczne przyciski dla Volvo. Jakość wykończenia, nie mam się do czego przyczepić. Jest mięciutko, jest fajnie, jest przyjemnie i słuchajcie, jest moim zdaniem lepiej niż w przypadku Volvo EX30. Ja wiem, że EX30 jest plasowany oczko niżej, ale to jest dużo nowszy model. EX40 jest starszym modelem i moim zdaniem ma fajniej wykończone wnętrze. O, koniec, kropka. Jeśli chodzi o walory praktyczne tego wnętrza, to zobaczcie, tutaj mamy ładowarkę indukcyjną, mamy taką półeczkę, mamy dwa złącza USB typu C, mamy złącze 12-woltowe, tu mamy mały schowek, chociaż ja nie wiem, czy to jest schowek, czy to jest popielniczka. Mamy dwa uchwyty na kubki, tutaj mamy jeszcze jeden dodatkowy schowek. Jest oczywiście schowek w podłokietniku, o proszę bardzo, schowek przed pasażerem także jest. No i mamy bardzo obszerne, słuchajcie, naprawdę bardzo obszerne kieszenie w drzwiach. Zobaczcie, na całą długość drzwi jest ta kieszeń. Dodatkowo ona jest wykończona miękkim materiałem. Jest tutaj przyjemnie i fajnie, jak w typowym Volvo. Wspomniałem wcześniej, że na pokładzie tego samochodu nie mamy bzdetnych gadżetów, nie mamy gier, ale okej, jeśli bardzo tego chcecie, możecie sobie ze sklepu Play pobrać gry, pobrać jakieś multimedialne pożeracze czasu, zainstalować i cieszyć się chwilą. Ja natomiast pokażę Wam jedną funkcję, która nie służy do zabawy, która moim zdaniem jest bardzo ciekawa. Już Wam demonstruję. Zobaczcie, adaptacyjna reakcja pedału. Co to jest adaptacyjna reakcja pedału? Wszystkie nowe samochody aktualnie mają system ISA, który to system piszczy i ostrzega o przekroczeniu prędkości czy o zmianie znaków z dozwolonym limitem prędkości. Volvo idzie o krok dalej i stosuje funkcję zwaną właśnie adaptacyjna reakcja pedału gazu. W momencie, gdy będziecie mieli wciśnięty pedał gazu, gdy będziecie przyspieszali i dobijecie do ograniczenia prędkości na danej drodze, auto przestanie przyspieszać. Oczywiście, jeśli wciśniecie ten pedał gazu mocniej, no to ze względów bezpieczeństwa samochód dalej będzie przyspieszał, ale wyraźnie da Wam znać oporem na tym pedale gazu, że jednak łamiecie przepisy, że jednak przekroczyliście dozwoloną prędkość. Działa to dość specyficznie, ale słuchajcie, naprawdę pozwala uniknąć mandatów. Za napęd tego egzemplarza odpowiadają dwa silniki elektryczne rozmieszczone po jednym przy każdej osi. Taki układ tworzy oczywiście napęd na 4 koła, a łączna moc tych dwóch silników elektrycznych wynosi tutaj, uwaga, 442 konie mechaniczne. Niemniej imponujący jest maksymalny moment obrotowy, równy 670 Nm. Ten SUV, ten szwedzki niepozorny SUV, setkę osiąga w czasie 4,6 sekundy. Wow! Dodam jeszcze, że akumulatory w tej wersji pomieszczą 82 kWh energii, a maksymalna moc ładowania tego samochodu wynosi 205 kW. W ofercie są oczywiście słabsze wersje, wersje RWD, które w zależności od pojemności akumulatorów mają albo 238 koni mechanicznych mocy, albo 252 konie mechaniczne. Słuchajcie, to auto nie przyspiesza, to auto się nie rozpędza. Ono lata, ono fruwa i okej, być może za bardzo się teraz podniecam i zdaję sobie sprawę, że na rynku są szybsze elektryki, ale uwierzcie mi, nikt, absolutnie nikt nie oczekuje od Volvo tak niedorzecznych osiągów. Nikt się takich osiągów w tym samochodzie, w tym rodzinnym SUV-ie po prostu nie spodziewa. Fajne jest także to, że w parze z tymi ponadprzeciętnymi osiągami idzie także zawieszenie. To nie jest super komfortowy SUV. Tutaj zawieszenie jest sprężyste, zawieszenie jest przystosowane do takiej mocy, tak samo jak układ kierowniczy, który nie jest przesadnie wspomagany. Jeśli chodzi o średni zasięg, no to tutaj już takich hura optymistycznych informacji niestety nie mam. Volvo deklaruje możliwość przejechania na jednym ładowaniu 500 km, nawet ponad 500 km. Ja przejechałem tym samochodem na jednym ładowaniu 350 km i słuchajcie, to był maks. Na dodatek, jeśli będziecie korzystali z potencjału układu napędowego, a to kusi, ten układ napędowy bardzo kusi, no to myślę, że 300 km będzie maksimum i po tych 300 km będziecie musieli podłączyć samochód do ładowania. Wsiądę teraz na kanapę, usiądę sam za sobą. Fotel kierowcy tradycyjnie ustawiony pod gościa o wzroście 180 cm i słuchajcie, nie jest źle, jeśli chodzi o dostępną przestrzeń. Zobaczcie, ile mam jeszcze wolnej przestrzeni na nogi, na kolana, nad głową absolutnie na nic już nie mogę narzekać. Pomimo tego szklanego dachu moją czuprynę od sufitu dzieli dobrych kilka centymetrów. Jest wygodnie, jest komfortowo, a jeśli chodzi o udogodnienia, to mamy tutaj dwie kratki nawiewów, mamy jeden port USB typu C, mamy podłokietnik z takimi dwoma uchwytami na kubki i niestety mamy także dość wysoki tunel środkowy. Na plus zasługują obicia tylnych drzwi. Zobaczcie, tutaj także jest miękko, tutaj także jest przyjemnie. Te tylne drzwi nie zostały potraktowane po macoszemu. Bagażnik tego modelu pomieści 410 litrów bagażu. Dodatkowo mamy tutaj bardzo sprytną podwójną podłogę. Zobaczcie, tę podłogę można sobie w taki sposób ustawić i przedzielić przestrzeń bagażową na dwie części. Oczywiście można to także całkowicie złożyć. Na burtach mamy haczyki, jeden tutaj, drugi tutaj. Mamy także lampkę oświetlającą bagażnik, a dodatkowo ten egzemplarz posiada także hak holowniczy. Oparcie tylnej kanapy składane jest w stosunku 40 do 60, a tutaj mamy taką przestrzeń do przewożenia dłuższych przedmiotów. Ale na tym, słuchajcie, nie koniec, ponieważ Volvo EX40 posiada dodatkowy bagażnik także z przodu. Już go Wam pokazuję. 31 litrów pojemności ma ten Frank, czy też Franek, jak niektórzy go nazywają. I pokażę Wam jeszcze jedną ciekawostkę. Ta półeczka, ta podłoga została wyprodukowana w Polsce. Ceny Volvo EX40 rozpoczynają się od kwoty mniej więcej 230 tysięcy złotych, a kończą na kwotach lekko przekraczających 300 tysięcy złotych. Jak widać, okazyjnie tanio nie jest, ale jest bardzo dobrze, jest fajnie i jest po prostu przyjemnie. Poza tym, jeśli nie jesteś zwolennikiem elektrycznego układu napędowego, a Volvo EX40 Ci się bardzo podoba, zawsze możesz wybrać Volvo XC40, które ma spalinowy układ napędowy, jest dużo tańsze i z wyjątkiem tego spalinowego układu napędowego nie różni się praktycznie niczym od prezentowanego elektrycznego EX40.